Witam Państwa serdecznie, zapraszam na komentarz WIG dwadzieścia w skali dziennej i oczywiście na samym wstępie musimy tutaj odnieść się do wczorajszej nieudanej niestety próby przełamania klasycznego oporu, czyli wierzchow-, wrześniowego wierzchołka cenowego. Odnotowaliśmy tutaj wzrost presji podażowej, w efekcie czego strefa lokalna zapora popytowa Fibonacciego dwa tysiące czterysta jeden czterysta cztery ugięła się pod naporem podaży. W tej chwili, jak widać, ta strefa działa jako taki lokalny opór. Kluczowym wsparciem pozostaje niezmiennie zakres dwa tysiące trzysta siedemdziesiąt osiem do dwa tysiące trzysta osiemdziesiąt jeden. W moim odczuciu, biorąc pod uwagę skąd, z jakiego rejonu cenowego rozbudowuje się w tej chwili ten ruch korekcyjny, gdyby również strefa dwa tysiące trzysta siedemdziesiąt osiem osiemdziesiąt jeden została przełamana, rzeczywiście pojawiłby się taki dość symptomatyczny, negatywny sygnał techniczny, na pewno oddalający w najbliższym czasie prawdopodobieństwo szybkiego sforsowania, uporania się z tą klasyczną zaporą podażową w postaci funkcjonującą na wykresie właśnie w postaci wrześniowego szczytu. I bardzo szybkie spojrzenie na bieżącą sytuację techniczną wykresu sześćdziesięciominutowego kontraktów. Tutaj dzisiaj rozgrywa się dość, dość istotna walka na takim lokalnym wsparciu technicznym dwa tysiące czterysta dwa do dwa tysiące czterysta pięć, w rejonie którego przebiega niebieska linia kanału trendowego i zielona median line. Od początku sesji, dzisiejszej sesji trwają próby jakby niedopuszczenia do pogłębienia się ruchu spadkowego. Na razie obserwujemy zatem tylko taką, co by nie powiedzieć, bierną obronę tego wsparcia. Byki mają ewidentny problem z wykreowaniem silniejszego ruchu wzrostowego, co no, może jakby stanowić powód do niepokoju. W przypadku przełamania dwa tysiące czterysta dwa do dwa tysiące czterysta pięć spodziewałbym się kontynuacji ruchu w kierunku kolejnego węzła popytowego dwa tysiące trzysta osiemdziesiąt siedem do dwa tysiące trzysta osiemdziesiąt dziewięć. Jeśli chodzi o DAX, na razie obserwujemy tylko wzrost presji podażowej w okolicy zniesienia siedemdziesiąt osiem i sześć poprzedniego impulsu podażowego. Sytuacja by się skomplikowała, gdyby indeks przedostał się poniżej lokalnego zniesienia wewnętrznego dwadzieścia trzy i sześć, w rejonie którego, jak widać, przebiega także median line. To sugerowałoby jednak, że rynek niemiecki słabnie i uprawdopodobniałoby test strefy, kluczowej strefy wsparcia siedem tysięcy sto dziewięćdziesiąt pięć siedem tysięcy dwieście pięć.
I indeks S and P. Dzisiaj na wykresie pojawiła się niebieska median line. Ważna jest obecnie ta linia pięćdziesięcioprocentowa, ponieważ ta linia niebieska w połączeniu z naruszoną wcześniej czerwoną górną linią kanału trendowego tworzą takie lokalne wsparcie. Więc jeśli dzisiejsza sesja za oceanem również przebiegłaby pod znakiem wzrostu presji podażowej, w efekcie czego indeks powróciłby do tego, nazwijmy to w cudzysłowie, czerwonego korytarza cenowego, to byłby to sygnał słabości, również uprawdopodobniający test strefy tysiąc trzysta osiemdziesiąt cztery do tysiąc trzysta osiemdziesiąt pięć. Zanegowanie tego przedziału wsparcia to według mnie zapowiedź powrotu indeksu w okolice kluczowej zapory popytowej tysiąc trzysta czterdzieści cztery do tysiąc trzysta czterdzieści siedem. Z kolei silnym sygnałem kontynuacji ruchu wzrostowego byłoby w tym przypadku zanegowanie zniesienia pięćdziesięcioprocentowego. To sugerowałoby możliwość przetestowania w najbliższym czasie strefy tysiąc czterysta dwadzieścia trzy do tysiąc czterysta dwadzieścia pięć. Dziękuję bardzo.